Pani Kowalska jak co tydzień zabiera się do odkurzania mieszkania. I jak co tydzień zaraz zacznie żałować, że nikt nie wymyślił czegoś lepszego niż tradycyjny odkurzacz. Stanowczo, tradycyjny odkurzacz nie jest dla tych, którzy cenią sobie praktyczność i wygodę. Trzeba go nosić ze sobą po całym mieszkaniu, składać, rozkładać i ten hałas. Czy w tych warunkach można normalnie pracować? Ale to jeszcze nic. W każdym tradycyjnym odkurzaczu wydech następuje wewnątrz pomieszczenia. Do sprzątanego pokoju wraca więc część odkurzanych nieczystości. Coraz częściej stosowane w odkurzaczach filtry wodne również nie eliminują tego zjawiska. Nawet najmniejsze cząsteczki kurzu mogą stanowić zagrożenie dla zdrowia, a te bez problemu przenikają nawet przez filtry wodne. Tak, tradycyjny odkurzacz to niezbyt zdrowe urządzenie. I niestety niezbyt wygodne. Tak, pani Kowalska na dzisiaj ma już stanowczo dość. A to nie koniec męki na dzisiaj. Najgorsze są schody, po których odkurzacz zjeżdża sobie w najlepsze. Pan Kowalski również nie jest zadowolony z nieporęcznego odkurzacza. Podczas sprzątania samochodu nie może niestety sięgnąć do wszystkich zakamarków. No i ta rura, którą ciągle się nadeptuje, przez to bardzo ją niszczy. A i muzyki sobie nie posłucha. Tak, po każdym takim sprzątaniu z tradycyjnym odkurzaczem państwo Kowalscy są wykończeni. I obmyślają, jak zabezpieczyć się przed kurzem i roztoczami, których do końca nie sprząta ich odkurzacz. I przed tym upiornym hałasem podczas sprzątania. Czy naprawdę nie ma nic lepszego niż tradycyjny odkurzacz? W końcu żyjemy w XXI wieku.
Zamawiamy.
Pani Kowalska jak co tydzień zabiera się do odkurzania mieszkania. A jednak coś się tu zmieniło. To takie proste. Żadnego dźwigania, składania, rozkładania. Tak szybko i prosto. To musi być system Husky. Państwo Kowalscy znaleźli wreszcie coś dla siebie. Husky.
Odkurzający system nie tylko wygodny, ale i zdrowy. Husky zapewnia, że wszystkie drobne zanieczyszczenia, bakterie, wirusy, grzyby czy roztocza, które nie pozostały wyłapane przez filtry odkurzacza, wydmuchiwane są poza dom. To coś idealnego dla chorych na astmę i alergię. I dla wszystkich, którzy chcą, by w ich domu było naprawdę czysto. I co za wygoda! Dowolnie regulując długość rury teleskopowej, unikniemy bólu kręgosłupa podczas odkurzania. Włochate dywany, zbita tapicerka samochodowa, to trudno jest odkurzyć. Ale posiadając turboszczotkę podnoszącą włosi sprzątanej powierzchni, staje się to wykonalne, od ręki. Turboszczotka elektryczna daje dodatkową moc niezależną od siły ssącej. Koniec z taszczeniem zwykłego odkurzacza po całym mieszkaniu i męczenie się na schodach. Koniec z hałasem przy odkurzaniu. Nie trzeba obawiać się, że na przykład nie usłyszysz dzwonka do drzwi. Długi wąż ssący dosięgnie w każde miejsce twojego domu. A w kuchni? Kuchnia to miejsce spotkań towarzyskich. Duża ilość okruchów, pozostałości mąki czy rozsypany cukier, mak lub inne produkty nie muszą oznaczać czasu zmarnowanego na długie, mozolne zamiatanie. Wystarczy przecież wyciągnąć z szafki lekki, miękki, choć długi wąż z końcówką ssącą. Jedna chwila i nie będzie śladu po małym kuchennym wypadku. Aby szybko pozamiatać w kuchni, wystarczy na chwilę włączyć szufelkę automatyczną. Proste i skuteczne. Separator zbiornik pośredni przenośny to wygodny sposób usuwania uciążliwych zanieczyszczeń. Zbiornik pośredni umożliwia zastosowanie odkurzacza o dostatecznie dużej sile ssania, centralnego lub większość nowoczesnych odkurzaczy przenośnych, do oczyszczania kominków, grilli, tarasów, garaży, miejsc majsterkowania i tym podobnych. Umożliwia również usuwanie zanieczyszczeń mokrych. Pan Kowalski jest również zadowolony. Nie dość, że porządnie wyczyści rodzinny samochód, to jeszcze nie straci przy tym słuchu i nie nabawi alergii. A wąż Husky nie odkształca się, nawet kiedy pan Kowalski na niego nadepnie, co często mu się zdarza. No i nie trzeba otwierać odkurzacza po każdym sprzątaniu i patrzeć na te wszystkie brudy. Duży 23-litrowy pojemnik na śmiecie Husky pozwoli o sobie zapomnieć co najmniej na pół roku. System odkurzania Husky jest niezwykle wygodny, funkcjonalny i absolutnie cichy. Dzięki niemu nie tracisz zdrowia i czasu. System Husky nie oddaje z powrotem do powietrza części zassanych zanieczyszczeń, takie jak tradycyjne odkurzacze, dzięki czemu jest idealnym rozwiązaniem dla osób cierpiących na alergię i astmę. Husky to czysty i zdrowy dom.
Nieźle ciągnie!
Normalne, jak Husky.
Husky. Kurz nie siada.